2 lata od opowieści, że koronawirus nie będzie czymś, co zdemoluje świat. Dokładnie w grudniu 2019 roku polski rząd bagatelizował sprawę pandemii. Dzisiaj, pomimo tego, że minęły kolejne trudne miesiące i 2 lata, rząd cały czas pandemię bagatelizuje. To jeden z najtrudniejszych okresów dla ochrony zdrowia w Polsce od wielu, wielu dekad. Najtragiczniejszy pod względem statystyki liczb od II wojny światowej. Rząd Prawa i Sprawiedliwości abdykował w walce z koronawirusem. Abdykował w walce z pandemią, skazując na śmierć setki tysięcy ludzi. W rocznicę wypowiedzi premiera, który w 2020 roku w lipcu mówił o wygranej z pandemią, przygotowała Lewica raport Polska w pandemii. Raport, który wskazywał błędy i zaniechania, ale był też nadzieją na to, jak skutecznie walczyć z kolejnymi falami, jak reagować, jak obudowywać opiekę zdrowotną w Polsce, żeby Polacy czuli się bezpieczni. Dzisiaj ten raport, składający się z kilkudziesięciu stron, byłby dwukrotnie albo trzykrotnie grubszy. Ten raport o pandemii byłby grubszy, dlatego że minister Niedzielski, premier Morawiecki, zaplecze rządu nie działa. Nie są wdrażane żadne nowe instrukcje, które zapadają na posiedzeniach Rady Medycznej przy premierze. Lewica zwracała uwagę na to wielokrotnie, że musimy działać. Nie działamy i w pomocy opiece zdrowotnej, w przeciwdziałaniu i w aktywnościach dotyczących szczepień, a także tam, gdzie powinny być większa aktywność gospodarcza. Po pandemii Polska wpadła w olbrzymi kryzys i gospodarczy, i inflacyjny. Wpadliśmy w kryzys zdrowotny, którego mogliśmy się spodziewać, bo rząd nic w tej sprawie nie robił, nie reagował i zamykał oczy. Tak jak dzisiaj minister Niedzielski, który swoją butą i arogancją, ale również zaniechaniami, braku obecności tutaj w Sejmie, pokazuje, że nie chce pandemią się zajmować, że nie chce, żeby pandemia była kluczowym elementem politycznego działania w 2022 roku. Nie może być na to zgody, żeby rząd w sprawie śmierci setek tysięcy ludzi nic nie robił. W dniu wczorajszym na świecie mieliśmy ponad 7 tysięcy zgonów. Na świecie. W Polsce 700. To jest blisko około 10% wszystkich zgonów na świecie w Polsce. Jeżeli do kogoś te statystyki nie przemawiają, to wyobraźmy sobie cały świat i te 10% w Polsce. Światowa Organizacja Zdrowia wskazuje, że mamy trzeci wskaźnik dotyczący zgonów na świecie.
To są liczby tej pandemii. Nie da się zamknąć oczu, przymknąć źrenic i mówić, nic się nie dzieje. Niedzielski swoją butą i arogancją doprowadził do tego, że szpitale są pełne, ludzie tam umierają, są dramaty i to wszystko za zasłoną rządu, który mówi, przyjdzie czas, będziemy działali. Kiedy? Jak będą kolejne setki tysięcy zgonów?
Zaczynamy się przyzwyczajać do tej tragicznej sytuacji. Wczoraj słyszeliśmy o ponad prawie 800 zgonach, dzisiaj także ponad 700. Niedługo się okaże, że to będzie ponad 1000, ponad 1500, a rząd nadal nie będzie niczego robił. Ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej i jako Lewica podkreślamy to. Wiemy, że na sam COVID zmarło ponad 95 tysięcy ludzi. Ale wiemy także, że ze względu na brak opieki zdrowotnej zmarło ponad 150 tysięcy osób w Polsce. Co to znaczy? Kim są te osoby? To nie są osoby, które zachorowały na COVID, bo się nie zaszczepiły. Wiele z tych osób to są osoby, które się zaszczepiły, ale nie dostały się do szpitala, ponieważ nie było dla nich miejsca. To są osoby, które nie dostały na czas zabiegu, operacji, które nie dostały terapii onkologicznej. Śmierć zbiera swoje żniwo, dlatego że rząd nie potrafi działać na czas i nie potrafi działać skutecznie. Nie potrafi nawet wprowadzić tego, żeby pracodawca mógł sprawdzić, czy pracownik został zaszczepiony. Jest cały czas w uścisku, w kleszczach antyszczepionkowców, którzy dzisiaj tak naprawdę rządzą w Polsce. Jako Lewica nie zgadzamy się na to. Żądamy konkretnych działań. I jednym z takich działań, których żądamy, jest otwieranie szpitali covidowych. To nie może dalej tak wyglądać, że lekarze nie wiedzą, co się będzie działo. To nie może dalej tak wyglądać, że szpitale są zajęte przez łóżka osób, które najczęściej są niezaszczepione, bo 60-70% osób, które dziś leżą w szpitalach, to są osoby, które wysłuchały antyszczepionkowców, które po prostu się nie szczepią, bo nie muszą, bo wiedzą, że nie muszą. Więc żądamy jako Lewica, żeby wreszcie powstała siatka i informacja, rzetelna informacja na temat tego, kiedy, ile i jakie szpitale covidowe tymczasowe powstaną.
Szanowni Państwo, w związku z takim nieustającym milczeniem rządu na temat przygotowań do kolejnej fali pandemicznej, kolejnej fali koronawirusa, na najbliższym posiedzeniu Sejmu Lewica złoży wniosek o informację rządu na temat przygotowań służby zdrowia, systemu ochrony zdrowia do kolejnej fali, tym razem już piątej fali koronawirusa. Jak mówią eksperci, nie będzie już tym razem takiego czasu i takiej chwili oddechu na przygotowanie się do kolejnej fali. Ta Kolejna fala omikronowa właściwie już wchodzi w życie i tak naprawdę zastępuje czwartą falę. Więc nie będzie chwili na dywagacje, nie będzie chwili na jakieś planowanie. Trzeba już dzisiaj pokazać Polkom i Polakom, jaki rząd ma plan na zwalczenie piątej fali. Nie będzie też czasu na hamletyzowanie i nie będzie czasu na bierność. Dzisiaj potrzebujemy jako społeczeństwo informacji na temat tego, jak przygotowane są szpitale, jak będzie prowadzona kampania na rzecz zwiększenia liczby szczepionek, jakie konkretne kroki przygotuje rząd, żeby uchronić nas od tej kolejnej covidowej hekatomby. Co mamy ze strony rządu? No mamy dobry humor pana ministra, nic nie mogę Niedzielskiego, mamy zaklinanie rzeczywistości ze strony pana premiera, mamy nieustające milczenie. Rząd zachowuje się jak te trzy małpki. Nic nie widzi, nic nie słyszy i nic nie mówi, bo prawdopodobnie sam nic nie wie, bo nic nie robi. Polki i Polacy potrzebują dzisiaj konkretnej informacji, jak przygotowany jest system opieki zdrowotnej do kolejnej fali, jakie będą konkretne kroki przedsięwzięte i jak przede wszystkim rząd zamierza uchronić Polaków przed kolejnymi zgonami, promując szczepienia i zobowiązując Polki i Polaków do odpowiedzialności społecznej.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest jasne, że rząd ma za nic kolejne setki zgonów. Kolejne setki zgonów, które oznaczają przecież nie oznaczają cyferek w rządowych tabelkach, ale konkretnych ludzi, którzy mają rodziny. I oznacza to setki rodzin, które codziennie tracą swoich bliskich. Rząd tymczasem nic sobie z tego nie robi. Wręcz przeciwnie, udaje, że nic się nie dzieje. Słyszymy cały czas od nie tylko pana Niedzielskiego, ale również pana Kaczyńskiego, że jak będzie sytuacja kryzysowa, to wtedy będziemy podejmować działania. Szanowni Państwo, sytuacja kryzysowa jest już tu i teraz, a będzie gorzej. I jeśli chcemy, żeby gorzej nie było, to działać musimy dziś. Dlatego Lewica nieustannie kładzie na stole konkretne rozwiązania. Od raportu o stanie państwa w czasie COVID-u, przez ustawę wprowadzającą obowiązkowe szczepienia, po propozycje konkretnych działań tu i teraz. Te działania trzeba podjąć natychmiast i rząd musi wziąć na nie odpowiedzialność, bo pandemii nie da się przeczekać, tak jak rząd próbuje przeczekać każdy kryzys, z którym się mierzy. Bo każdy dzień, kiedy rząd postanawia przeczekać, oznacza kolejne niepotrzebne śmierci. Te na COVID i te osób, które umierają na inne choroby przez to, że nie dostają się do lekarza, dlatego że 3/4 osób, które w tych szpitalach są, to osoby, które się nie zaszczepiły. To osoby, które nie musiałyby w szpitalu wylądować, to osoby, które mogłyby przechodzić COVID łagodnie. I to, że one się nie zaszczepiły, to, że posłuchały się antyszczepionkowców, to, że nie miały rzetelnej informacji o tym, dlaczego warto i należy się szczepić, To, że nie mają żadnych zachęt do tego, żeby się zaszczepić, to również jest odpowiedzialność rządu. I to on powinien za to odpowiadać, i to on powinien stanąć przed Sejmem na najbliższym posiedzeniu i się z tego wytłumaczyć. Pan premier Morawiecki powinien przestać się chować, domagamy się tego, żeby przestał się chować za plecami Niedzielskiego, przestał się chować za plecami antyszczepionkowców, stanął przed nami, ale przede wszystkim stanął przed obywatelami i obywatelkami i powiedział, co mają zamiar w tej sprawie zrobić. Dziękuję.
Tych wezwań do działania było już mnóstwo, no i co? No i nic. Więc co konkretniej można jeszcze zrobić? Bo jedyne, co słyszymy, to na przykład w perspektywie najbliższych dni, żeby zachować dystans w czasie Sylwestra, ale jak wiadomo, zrobiono wszystko, żeby udowodnić, że koronawirus w Sylwestra śpi, no bo jesteśmy tutaj wyspą zieloną, na której on nie będzie atakował tych, którzy będą się zarażać.
Tutaj wzywamy wszystkich Państwa do przyłączenia się do naszych nacisków, bo to, żeby doprowadzenie do tego, żeby rząd zaczął działać, ewidentnie leży po stronie opozycji, po stronie obywatelek i obywateli. Ostatnio obywatele i obywatelki pokazali swoją sprawczość wymuszając na prezydencie Dudzie weto w sprawie Lex TVN. Dzisiaj wspólnie możemy również doprowadzić do tego, żeby rząd wreszcie zaczął traktować tę sprawę poważnie, żeby przestał zajmować się swoimi rozgrywkami politycznymi, zachowywaniem swojej większości, dbaniem tylko o samego siebie, a zaczął dbać o obywatelki i obywateli.
Jest jeszcze jedna rzecz. Znaczy jest od kilku tygodni w szufladzie pani marszałek złożony projekt ustawy o obowiązkowych szczepieniach. Więc jeśli pan premier Morawiecki ma poczucie odpowiedzialności, a rządzenie to nie jest tylko robienie fajnych, miłych, dobrych rzeczy. To jest także podejmowanie decyzji, które są być może dla niektórych kontrowersyjne albo być może zbyt odważne, ale jeśli ma się ten mandat rządzenia, to trzeba podejmować odważne decyzje, nie bacząc na ewentualne spadki czy wzrosty poparcia. Trzeba wziąć byka za rogi, trzeba zejść z drzewa na ziemię i trzeba zacząć podejmować konkretne decyzje. Jest projekt dobrej ustawy, wprowadzenie obowiązkowych szczepień. To jest coś, o czym mówią już eksperci od miesięcy i od lat. To jest nic nadzwyczajnego. Obowiązek szczepień mamy w Polsce od kilkudziesięciu lat i nikt do tej pory nie protestował i nikt nie próbował tego podważać. Ustawa Lewicy leży w szufladzie pani marszałek. Oddajemy wszystkie prawa autorskie Prawu i Sprawiedliwości. Niech biorą, niech uchwalają, będziemy za tym głosowali, będziemy namawiać także resztę opozycji do tego, żeby zagłosowali za tą ustawą. Tylko radykalny, taki konkretny krok może powstrzymać dalszą falę koronawirusa.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.